Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku e, zaczynamy nowy sezon e, Minecraft z Przemkiem, oczywiście sezon piąty, i robię go na, e, na, znaczy na seedzie, na którym nagrywa e, T G M. Jednak e, w sumie nawet nie patrzyłem za bardzo, w którą stronę on idzie, dlatego ja będę to robił wszystko swoim, swoim tempem i swoimi jakby, no swoje cele będę miał tutaj. Nie będę miał takich samych, no nie chcę to coś z własnymi siłami zrobić, wymyślić. E, dobra. E, zbierzemy sobie bambusa, bo on się przyda. Fajne bloki z niego można zrobić. Więc to jest jeden, teraz to są nową użyteczność, bambus. Dzisiaj i tak już miał dużo nawet użyteczności, czyli rusztowania, czyli w sumie trochę alternatywa dla dirta. Albo ogólnie tak, no w sumie dirt się łatwo niszczy, dlatego jest często jako można było podsadzić na nim. No co jeszcze było? No jako przepalanie, jako crafting patyków, więc trochę tych funkcji posiada. Mamy tutaj właśnie strukturę taką, co teoretycznie jest podziemna i mamy tutaj te podejrzane bloki. No. Czy podejrzane? Nie podejrzane, tylko za głośno myślę, że jest ten dźwięk, przynajmniej dla mnie. Yy, tak. Tutaj to jest głośno. Dobra. Mamy pięćdziesiąt procent. Mamy tutaj te jakby nie skamieliny, tylko kurde, nie wiem. Sypki, sy-, sypki, o kurde, znowu. Często mi się tak robi, że, że po prostu po jakimś czasie dopiero skrzynkę otwiera. Czy jest jakieś lagnięcie czy coś. Yy, no, podejrzany, podejrzany piasek. Ej, mięso? Skąd to jest? Dobra. Mm, gdzie mamy ten skarb? Dobra, nie chcę się go szukać. Yy, dobra, mamy azalię, o, fajnie. Mamy azalię. Sam będziemy tutaj wracać na ten, e, ten spawn. I na pewno coś tu stworzymy. O, statek. Statek? Tak, statek to jest. Ale fajnie. O, żelazo mamy. Ej, fajny start, tak szczerze. Mm. Czy jakieś drewno. O, i fajnie, mamy cocoa beans od razu. I chyba sobie zabiorę właśnie y, sadzonkę. Tylko drzewka, w sumie cocoa beansy, dobra. Nie jest im to do niczego potrzebne. Jeszcze tak ze dwa logi. Yy, ogólnie co do dalszych planów na tym, co będzie na kanale, <clears throat> no to planuję wrócić. Yy, może na razie jeden film tygodniowo. Zobaczymy, jak się będzie wszystko przyjmować. Yy, film ten wstawię właśnie w dzień przed, przed, jakby przed ogłoszeniem aktualizacji, tematyki i tak dalej. Dlatego no, mam nadzieję, że Że będziemy się widzieli w następnych odcinkach. Nowi widzowie, jak i ci już bardziej jako weterani, <laughs> czy nie wiem, czy w ogóle tacy są. Jeżeli są, to was pozdrawiam. No i nowych też. Dobrze. To żelazo. No serio, tylko jedno. Ajajaj. Dobra. Dobra, zrobiłem sobie w ogóle jeszcze... W ogóle myślałem, żeby zrobić serię na modach z tego, z, na których już jakiś czas gram tak sobie tam samemu. I jest to bardzo ciekawa paczka. Jeden, y, kilka osób w to gra. Teraz aktualnie Zio, czy jeden youtuber, co Minecraft nagrywa, też prowadzi serię z tego, z tego modpacka całego. I tam ogólnie właśnie mody, mody create, czyli po prostu tak jakby stworzenie właśnie takiej dużej fabryki, tak jakby zrobienie wszystkiego automatycznego. To jest jakby główny cel tej paczki i myślę, że... Ej, co jest? Myślę, że się tym zajmiemy. Ej, co jest? Mamy normalnie lapis. <laughs> Lapis. E, no i fajnie, <laughs> mamy już na enchant. Dobra. Gdzie ten statek jest? Cudownie. Ogólnie fajny jest, fajna jest ta wyspa. Właśnie też mi się spodobała ta wyspa. Jak już gdzieś mi zaszło jej szukać, to powiedziałem, że ja też chcę. Też chcę po prostu, bo to jest bardzo fajna inicjatywa, koncepcja też, żeby sobie stworzyć taką całą jakby wyspę odgrodzoną od reszty świata. Świata, reszty miejsc, w których są jakby inne miejsca na osiedlenie się i tak dalej. No po prostu takie dalekie od, od tego, od cywilizacji. Nie, czy ja zginę? Nie, dobra. Nie powinienem. <laughs> Zjem sobie to. Yy, muszę zrobić drzwi. Muszę zrobić drzwi i to jest mój priorytet. No bo w sumie może kiedy indziej to tu zlutujemy. Nie no dobra. Co jak co, ale to trzeba to zlutować, bo z... ogólnie dobra, X-raya sobie możemy zrobić. Tak to jak się nie płynęło na pewnym poziomie, to można sobie dać free X-raya. Jeżeli chodzi o widoczność w wodzie oczywiście. Jeszcze jakbyśmy mieli potkę na, na widzenie w ciemności, to by było idealnie. Czasami można, można dałoby radę jakieś diamenty dostrzec w tej, w tym, tej wodzie, ale to musiało być takie głębokie jaskinie. Dobra. Miałem sobie zebrać jakieś drewno jeszcze. Mamy tutaj dąb. Dąbek.
No i zrobimy sobie od razu łódkę. Tak szczerze, płyniemy właśnie na kordy jakby pomiędzy, czyli X, Z, na przykład w tamtą, w sensie w tamtą, pomiędzy dwoma jakby tymi, żeby odkryć jak najmniej właśnie terenu. Bo jeżeli ma być właśnie aktualizacja dungeonów, yy, z przecieków jakichś, yy, no to no podziemne tereny się przydadzą, nie? A im więcej, tym lepiej. No i jeszcze blisko spawna. Będzie fajnie do odkry-, będzie fajnie do odkrywania. Jeszcze, dobra, jeszcze zrobiłem sobie tą łódkę. Ja chyba będziemy mogli zrobić tropikalną. Możemy. Dobra. No i wyruszamy. Nie wiem, czy nie, po-, nie potnę jakoś tego odcinka, nie dam najlepszych momentów i zrobić na przykład pół godziny nagrać jakoś odcinka, a dać na przykład piętnaście. Też taki plan. Muszę w końcu się nauczyć montować jakoś w miarę przyzwoicie i zacząć to wdrażać, jakąś muzykę może dodać taką cichą, ale, ale jednak, ale jednak. Dobra, mamy. I to jest ten top, topielec. Chyba. Dobra, zobaczymy, co tu jest u góry. U góry jest od razu to. Tu już chyba nic nie będzie. Nie. Gdzie on był? Nie ma go. On chyba się gdzieś tam ukrył pomiędzy tymi, mm, jakimiś drewnami. Dobra. Uciekamy z wyspy. No, no i płyniemy w tą stronę. Czyli jakby, no to jakby odkrywamy jakby, muszę powiedzieć, na lewo. Jeżeli chodzi o środek na przykład, no to tam jest prawo, sprócz i tak dalej, a tu jakby płyniemy na lewo. Mamy coś tu, nie wiem, czy to nawet nie jest ta wyspa. Nie, dobra, ale płyniemy. <clears throat> Przydałoby się napotkać jakąś lawapulkę i przejść netherem. Yy, więc dobra, teraz zaraz wrócę i będziemy gdzieś dalej. Dobra, natrafiłem na biom dżunglowy, ale ja nie chcę biomu dżunglowego. I ogólnie to jest taka mała wyspa? Co? Takie małe ma pierdółka. No patrzcie to. Dosłownie. Takie małe coś. No, trzeba to ominąć. I płyniemy dalej, dobra. Ej, może... Ej, właśnie, idziemy idealnie na portal. Na odpalenie portalu. Kurde, nie tak. Dobra, weźmiemy sobie od razu nasze tutaj ukochane, nasz ukochany gravel.
O, tam też jest lapis. No coś na takiej wysokości się może już pojawiać. Dobra, no to jak coś na coś natrafię, to się do was odezwę. No, ja jestem już trochę dalej, niestety nic się nie pojawia, ale chcę wam tylko wytłumaczyć yy, albo wyjaśnić, yy, co ogólnie jest z zakończeniem yy, poprzedniego sezonu. On się pojawi, yy, ale będę musiał je jakoś fajnie zrobić, yy, żeby dało się je fajnie oglądać, jakieś tam pokazanie wszystkich rzeczy, co tam zrobiłem. Yy, I one się pojawi, nie wiem, może za... No, po prostu nie powiem wam kolej-, konkretnej daty, może wiem, że się na... ten film się pojawi, tak po prostu e, nie konkretnie w jakiś dzień, tylko po prostu tak losowo, jak już go nagram i będzie mi się podobało, to wtedy wam go wrzucę. Dobra, dalej nic tu nie ma, ale widzimy się zaraz. Chyba. Nie wiem, ale spotkałem tutaj geodę. To jest geoda. Tak, to jest geoda. Taki ten i tutaj mamy statek. Wejdziemy sobie do niego. Wejdziemy. I portal. Dobra. Fajnie. I portal jest obok statku. <laughs> A fajnie jakby był obsydian, to będę już od razu miał. Znajdę tylko jakąś lawapulkę. Yy, I będzie git. O ty, kolego. Dobra. Dobra. Żyjemy. O, czekajcie. Deszcz zaczął padać. Wróciłem i przechodzimy do eksploracji stateczku. Dobra, panie kapitanie. Jest pan na pokładzie. Kurde, trochę ciemno, nie, nie powiem. No, pewnie nic nie widzicie. Pewnie, na pewno, sto procent. Dobra, mamy tutaj, o. Dobra, w wodzie więcej widać ogólnie. No, zaś mi zlaguje. Znaczy, to nawet nie są lagi, ale po prostu... Dobra. O, fajnie, mamy to. Jestem w wodzie? Teraz nie, dobra. O, i mapa do ukrytego skarbu. Fajnie, fajnie. Halo, daj mi wyjść. Ogólnie się robi noc, ale chyba nie powinno się za dużo stać, w sensie... Dobra, zniszczymy to. I wbijamy do kajuty. Dobra, o! No i fajnie, żelazo, coś szkoda, że nie ma diamentów i emeraldy. Szmaragdy, emeraldy. O, tak zwał. Gdzie muszę wypłynąć?
Dobra. I coś jeszcze powinno tam być na rufie jakby. No dobra, idziemy tutaj do tych drzwi. No coś jeszcze tu powinno być. Dobra. Cyk. Tu jeszcze coś powinno być z przodu, nie? Oczywiście. No, no i fajnie. I meszek mamy. Od razu sobie zrobimy e, jakby te inne wszystkie dodatki, które, czyli jakby azalie i tak dalej. Dobra. Rotten Flesha sobie wezmę, bo jedzenie się przyda. O! Sobie weźmiemy. Zawsze będę na jakieś statywy później. Się, no. Oj, podejrzana potrawka. No i wypływamy. Teraz się powinien już powoli robić dzień. Znajdę tylko jakiś ląd. Bo kurczę, straciłem trochę per perspektywę. Dobra, jak znajdę jakiś ląd, to do was wrócę, żeby się gdzieś może osiedlić, albo na chwilę tylko, e, no jakby taki na razie koczowniczy tryb życia prowadzić. No i jak na zawołanie, właśnie obok jest ląd. <laughs> Fajnie, ciekawe, ale na razie się tu za, na długo nie osiedlę. Zrobimy sobie taki prowizoryczny tutaj e, miejsce w skale, znaczy w skale, bo w ziemi. No mi się tak fajnie kojarzy ze starymi czasami, jak był Minecraft, że po prostu zawsze się robiło, przynajmniej jak kiedyś grałem, robiło się po prostu dziurę w, w ziemi, czyli jakby w takiej skale, można powiedzieć w skale i no i po prostu się, zobaczymy jaki efekt. W sumie nawet nie wiem jaki. Ej, regeneracja. Regenerację dostałem. No. Dobra, no i to się fajnie mi tak kojarzy. Właśnie z, z starymi czasami jak grałem w Minecrafta, że po prostu robiłem dziurę w skale albo w jakiejś ziemi. No i się tam osiedlało. Dobra, zrobiłem sobie jeszcze drzwi. Mógłbym je wziąć, ale... Dobra, no i zrobimy sobie tak, tak, tak. I weźmiemy sobie ten crafting. I w tym, w tym, w tym miejscu, jak to sobie urządzimy, z wami sobie to urządzę, skończymy, to zrobimy jakby, w sensie to, no zrobimy, zrobimy ten, no nie zrobimy, tylko skończymy odcinek, o, tam się plączę i nie wiem co mam powiedzieć, zauważyłem i zapominam co miałem zrobić. Dobra, mamy takie małe lokum, zrobimy sobie jeszcze jakąś łopatę, zrobimy sobie, a co mi tam, na bogato zrobimy sobie z żelaza, że mogę nad sobie robić powoli żelazne itemy. W sumie sobie zrobimy łopata.
Kill off, a co tu w ogóle mam? O, jedwabny dotyk. Ej, no i fajnie. Fajnie trafiłem. No i co jeszcze mogę zrobić? No mieczyk. No i bambusy się przydadzą. Patyk. W sumie mogę od razu zrobić z bambusa. Mieczyk, cyk, cyk, cyk. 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 No i e, zrobimy sobie to tak, tak. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i cześć.